Witam was, moi drodzy, witam was pięknie, z tej strony Witchaven. Zapraszam was na... O, Apache przyleciały. Apache przyleciały, no i koniec z ufokami, koniec U F O. Nie no, tu się jakiś talib schował. Trochę to schrzaniłem. Trochę zepsułeś. Trochę... Cholera jasna. Ej, do dupy. Nigdy nie wiem, jak się po prostu y, dokładnie korzysta z tych bomb. Zawsze mi się myli. Prawy przycisk, czy ten przycisk. Chyba zginął, nie? Czemu on do mnie strzelał? Czemu ten śmigłowiec do mnie strzelał? O nie, mój drogi, to tak nie będzie. Tak nie będzie. We supposed to be an allies, you maniac. Koniec. Panie, panie mój drogi, to pan... Nie wiem, czy gościa trafiłem, ale... No nic. Here goes nothing. Cholerny robal. Tyle, i tyle powiem na jego temat. Trochę rakiet odpaliłem, ale musiałem rozwalić ten śmigłowiec, bo by mnie później prześladował. Yo! Nie? Aby ci tutaj zapodać. Ale mi przywalił, aż tyle zdrowia mi wziął. No bez jaj. Trochę przesadzone. Nie, nie, wiecie co, naprawdę te steamowe wersje tych gier, nie wiem, co oni z tym robią, ale, ale po prostu w mojej osobistej opinii coś jest nie tak z tymi, yy, z tymi proporcjami, jeśli chodzi o odbierane yy, zdrowie. I to widziałem już to na wielu grach, na wielu grach, moi drodzy.
Na wielu, na wielu grach już coś takiego, moi drodzy, widziałem. Naprawdę. Na Steamie, że po prostu były spieprzone te e, poziomy trudności, te proporcje. Ja tu gram na najniższym poziomie trudności, tu nie powinno być, ja nie powinienem mieć aż takich strat zdrowia. Ja nie mówię, że to jest jakoś źle czy coś. Ja wiem, że w starych czasach to trochę inaczej wyglądało. I tak jak mówię, ten balans poziomu trudności by istniał tylko na papierze, bo na ogół, no jak były kody, no to co się będą martwić, tak? Ale i tak, i tak, dla mnie to jest troszeczkę coś, coś, coś tutaj jest nie tak z tym. Bo ja sobie nie przypominam, żeby aż tyle zdrowia e, schodziło, gdy grało się w normalną taką wersję tego, tego, nie? Nie wiem, a może kurwa, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, tu się nic chyba nie zrobi z tym. Sobie spadnę, o... Kurwa. Nie trafiłem. Okej. Wyrzutnia. No to dobrze, jak mamy wyrzutnię, to mamy, nie? Mamy pistolecik. On jest dobry na tych komandosów, a oni tu mogą przybiec, więc... Ja nie wiedzieć, co tu się stać teraz, ale coś może się zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć. Zrobiłam taką oryginalną piosenkę. Oczywiście, że się wszystko może zdarzyć, tak jak i teraz. Jest tu ktoś? Do odstrzału? Haha. Nie widzę, żeby tu ktoś był. Jakiś kosmita może przyjść, nie? W każdej chwili. Nic nie ma. Myślałem, że może jakaś amunicja będzie. To nic, to idziemy na kabelek. Że tak to ujmę. Idziemy na kabel. <laughs> Muszę pamiętać o tym, żeby wyłączać przed upływem dziesięciu minut tego Bandicama, bo jak tego nie zrobię, to będzie uuu, niefajnie. Okej, idziemy teraz tu. Idziemy tam.
A teraz gdzie? Gdzie? I to kurwa skakanie na tym Half-Life'ie to ja pierdolę. Ten kto to wymyślił, to był po prostu przygłup. Ja pierdolę. Jakieś schylanie się i skakanie, żeby przeskoczyć gdzieś, to sch- robić sch- schylanie ze skakaniem. No kurwa, jak można coś takiego... Wiedziałem, że tam będzie jakiś śmierdziel jebany. Jak można coś takiego w ogóle wymyśleć, nie? Co? Dobrze jest, panie mój drogi. Dobrze to wyszło nawet. Okej, prosto. Co? Aha, bo tu wiadomo, no stworka zabiłem. Oh yeah. Hell yeah. Haha. Nieźle. Kurde, cholerne stwory. Nie, pierdzielone takie. Co tu jest? Nie wiem, tak szczerze mówiąc, kiedy ten odcinek zostanie wrzucony, czy jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czy dopiero dwa tysiące... Chodź, chodź. Teraz nie, teraz nie przyjdziesz, co? A kurwa. <laughs> Ale to zrobiłem. <laughs> Very smart, man. Dobra. Payback time!
Dobra. Achtung! Tylko pytanie, do kogo oni tu strzelali. Być może, e, być może do nikogo, a być może do tych komandosów w czarnych ubraniach. Nie mówiłem? Nie mówiłem? Wiedziałem, ja to ich tutaj pierdoliłem. Trudno bywa. Znowu zdupczyłem, nieźle. Very nice. Very good, very nice. Raz było nieco lepiej. Już zostawię, pójdę se. Chociaż nie wiem, czy tam jeszcze że jakaś apteczka została. Nie jestem pewien, czy została jakaś apteczka. I don't know, a jest, właśnie. Tyle dobrze. No i moi drodzy, dzisiaj przeczytałem, że podobno jakiś wyciek się pojawił, iż odnośnie Dooma, Dooma The Dark Ages. I podobno ten Doom, moi drodzy, ma wyjść w maju dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie wiem, ile z tego prawdy, nie wiem, czy, czy można wierzyć takim doniesieniom, ale wiecie co, ja, ja zakładam, że tak może być. Jeżeli pojawi się teraz na Direct, um, Developers Direct Xbox, taki Xboxowy event, jeżeli pojawi się teraz, to, to jest bardzo prawdopodobne, że faktycznie, że faktycznie będzie w tym maju. Bo podobno...
Now, now don't hurt me, and I'll tell you a secret. I've been hiding up here listening. These black ops have some sort of bomb. I think they're planning on blowing up the base. Now, why do you think they would do such a...
Aha, bombę mają, co?
I'll just wait here.
No to ty nigdzie nie pójdziesz, kolego. Ty sobie tu zostań. Też jak wysadzą to wszystko, to ci to nic nie da, nie?
Hmm. Nie jestem pewien. Czy można to nazwać bezpieczną strefą?
Are you crazy? I'm not opening this door until someone turns that bomb off.
Bombę. No tak, bomba. Dobra. Tylko gdzie jest ta bomba? No, no to w maju, to w maju, nie? No to jeżeli wyjdzie w maju, to ja na to jak na lato, nie? To by było dobre. Aczkolwiek naprawdę, moi drodzy, tak wracając trochę do tego tematu, kiedy ja dawno temu mówiłem wam o, o Wolfensteinie The New Orderze, że nie rozumiem, po co ciągle...
Careful with that thing. One false move and this whole facility is gone.
I've got it covered. You just keep your eyes open. There's still some targets running around out there.
Chyba wyłączyłem tą bombę. Przecież i tak by nie mogli tego wysadzić, przecież musieliby się wysadzić razem z tą bombą, nie? No to trochę... Trochę by to było nielogiczne.
Whew, that was a close one. You better get in here.
No, ja i tak uważam, że po prostu niepotrzebnie używa się takich tych nazw, tych marek.
It's not going to be easy from here on out. The only way out is through the level four storage unit, but it's a mess down there.
Po, po, ponownie. Nie, nie wiem, po co oni to robią.
The Black Ops are using it as a staging point until the aliens come in.
Weźmiemy, ja nawet jak popatrzycie na takiego... O kurde, ten tam poszedł na tą ciężarówkę, ale gnojek.
If they do make it through, make sure you have them come back for us.
Nawet jak popatrzycie na takiego Dooma dwa tysiące szesnaście, tak? No to... Co ja zrobiłem? Nawet jak spojrzycie na takiego Dooma dwa tysiące szesnaście, to człowiek się zaczyna zastanawiać, no dlaczego nazwali tę grę Doom dwa tysiące szesnaście? Przecież mogli no, ją nazwać zupełnie inaczej, mogli ją jakkolwiek nazwać, mogli z niej zno-, zrobić nową markę.
That was a close one. You better get in here. It's not going to be easy from here on The only way out is through the level four storage.
To po co się z tym bawili, tak? Po co, czemu nazwali tę grę Doom dwa tysiące szesnaście?
It's down there. The Black Ops were using it as
Mogli, mogli sobie stworzyć nową markę. No powiem wam dlaczego. Wynika to z tego, że oni po prostu nie do końca, wydaje mi się, wierzyli w sukces tej gry.
have them come back for us.
Myślę, że nie do końca wierzyli w sukces tej gry, nie do końca myśleli, że to się powiedzie, więc nie ryzykowali stworzenia nowej marki, żeby o, się nie upokorzyć. No ale no wiadomo, a jak użyjemy takiego tytułu jak Doom, no to to jest mocny tytuł, tak? No przecież gra o tytule Doom. Ejżeż kurwa, zjebałem to. Znowu to zjebałem. Ważne. Dobra. A nie, znowu mi rzucili granatem. Idź mi stąd. Siury jedne. It's time for snajperka. Sniper time. No i co? Teraz nikt nie podejdzie, ale ja sobie tu poczekam na was. Ja nie będę biegł do przodu. Nie muszę. Nie śpieszy mi się. No i po, po co używają tych tytułów? Po prostu nie wierzyli, nie wierzyli. Tak samo było z Wolfen w swoje siły, tak? I w to, że ta gra osiągnie sukces. Nie wierzyli w to, że gdyby nazwała, nazwana została inaczej, biorąc pod uwagę to, co, jaką grę zrobili, to, że mogłaby ona odnieść sukces. Nie wierzyli w to. Tak samo było z Wolfensteinem The New Orderem. Przecież mogli go nazwać, nie wiem, oni nawet jakby go nazwali Inglourious Basterds, tak? Czyli tak jak Bękarty Wojny. I główny bohater zamiast Blazkowicz nazywałby się Hugo S. No i co? I co by im zrobili? Co by im zrobili? Nic by im nie zrobili, nie? Mogliby sobie tak nazwać gierkę. O nie, ciemno.
No niestety mocno wkurwiający jest ten Half-Life. Kurwa, strzelacie do gościa i po prostu nic to nie daje. Nic to nie daje tak naprawdę, bo dupczacie po nim, a on bez problemów napierdala po was. I nie wiem, jakoś tak kurwa mnie to wywołuje to u mnie w chuj irytacji. Zobaczcie, gdzie ten gość w ogóle był. Ja pierdolę, ale szczeliłem. Kurwa. Zajebiście, przesunie się lekko, kurwa, w lewo i już. Ej. Pierdolę. Won. Działa? No nie. Wrong. Okej. Ostrzał. Yeah! Want some, get some. Haha. Po zwłokach.
Dobra, idziemy dalej, nie? No i po prostu i tak samo jest i tu. Jakby nazwali tego Wolfensteina, na przykład Inglourious Basterds, tak? I wtedy ten tytuł, o dziwo, miałby sens w przypadku takiej gry jak Wolfenstein The New Order, gdzie tak naprawdę nie chodzi o Blazkowicza, tylko chodzi o całą grupę jakąś e, ruchu oporu, grupę uderzeniową, tak? Tych antynazistów. To by miało według mnie jakiś taki sens, nie? W szczególności The New Colossus nabrałby wtedy trochę większego sensu. Gdyby się nazywał Inglourious Basterds. Nawet inaczej. Pierwsza część mogła się nazywać Inglourious Bastard, jako jeden, a druga część na Inglourious Basterds, tak? Bękart wojny, bękarty wojny. No i co, nie mogliby sobie tego tak nazwać? Albo nawet zmienić trochę tytuł, zamiast Inglourious Basterds to nie wiem, Inglourious, nie wiem co tam, Heroes, cokolwiek. No, no mogli, mogli, moi drodzy, tylko że to jest takie, wiadomo, nie? Wolfenstein to jest bezpieczna marka. Ale jak widać w przypadku czy to The New Colossusa, czy Youngblooda, już im ta, ta bezpieczna przystań, zwana marką, nie, nie pomogła. Więc e, kurde, nie da się to jakoś tak. Może z tej strony? Nie. Z tej strony też się nie da. Nie wiem, o co tu kurwa chodzi. Kurwa, to skakanie to ja pierdolę, jak to można było tak zrobić. Chyba nie dobiegnę teraz. Yeah! <laughs> O cholera. Dzięki za... Co wy robicie? Co? Co to ma być? Co to ma być? Aaaa! Kurde, uuu, to było niedobre. To był niedobry.
To było głupie, Witch Heaven, co teraz zrobić? Kurwa. Przeładowane, ładnie. Haha. Dobra ludzie, ja myślę, że tutaj możemy zakończyć ten odcinek. A ja za was zapraszam na nowe odcinki. Ile tam jeszcze ich nie by nie zostało. Bywajcie.